Dzisiaj odbyło się pierwsze spotkanie z finalistkami, spotkanie organizacyjne, spotkanie, podczas którego finalistki podpisały umowę. Wspólnie czytałyśmy również regulamin udziału w konkursie. No, mam nadzieję, że każda dziewczyna dzisiaj świadoma swoich przyszłych obowiązków podpisała umowę i zwarta do pracy za tydzień przychodzi na próbę. Właściwie może niekoniecznie nawet na próbę, ponieważ w przyszłym tygodniu odbędzie się sesja zdjęciowa z udziałem finalistek. Ta sesja zdjęciowa opublikowana będzie na naszej głównej stronie. Będzie to pierwsza oficjalna sesja z portretami kandydatek oraz z opisem imię, nazwisko, wiek, zainteresowania, podstawowe informacje o każdej dziewczynie. Sesja zdjęciowa rozpocznie się o godzinie ósmej rano. Na początku każda z dziewcząt będzie malowana, czesana przez wizażystów i stylistów. Następnie zjawi się na sesji, podczas której zostaną wykonane dwa zdjęcia. Jedno zdjęcie wykonane będzie twarzy, a drugie całej sylwetki. Najprawdopodobniej będą to zdjęcia w koszulkach firmowych oraz w krótkich spodenkach i w szpilkach.
O, teraz tak.
Głównym tytułem będzie Miss Ziemi Łomżyńskiej oraz Miss Ziemi Łomżyńskiej Nastolatek. Tytuły boczne pierwsza wicemiss oraz druga wicemiss. Być może zwiększymy do trzeciej oraz czwartej wicemiss. To jest jeszcze w kwestii ustaleń. Będzie Miss Internetu i Miss Publiczności. Gala finałowa, która będzie miała miejsce czternastego listopada w Filharmonii Kameralnej, będzie polegała na sześciu wyjściach tematycznych. Pierwszym tym wyjściem tematycznym będzie wyjście w takich strojach aerobowych, czyli w koszulkach, krótkich spodenkach i tenisówkach. Kolejnym wyjściem będą być może stroje biznesowe, czyli spodnie, marynarki, suknie, eleganckie po prostu ubiory. Kolejnym wyjściem będą suknie ślubne, suknie wieczorowe. Nie jestem w stanie teraz powiedzieć jeszcze, jaka będzie kolejność tych wyjść wszystkich, natomiast najprawdopodobniej będzie ich około sześciu.